Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała Jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług, a stanąwszy przy niej, rzekła: Panie, czy Ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie Panu bracia i siostry, dzisiaj widzimy Jezusa boskiego i ludzkiego, zmęczony podróżą i zatrzymujący się u pewnej rodziny, którą bardzo kochał. Zatrzymuje się on w Betanii. Przy okazji pokazuje nam, co tak naprawdę jest najważniejsze. Bracie i siostro, w postawie dwóch sióstr widoczne są dwa sposoby przeżywania chrześcijańskiego powołania. Życia, jak to powiemy, aktywnego i życia kontemplacyjnego. Maria siedząca u nóg Pana, Marta uwijająca się koło rozmaitych posług i zajęć, zawsze usłużna i zadowolona, ale zmęczona. Spokojnie, mówi jej Jezus, ważne jest to, co robisz, ale potrzebujesz odpoczynku. A ważniejsze nie jest nawet to, abyś odpoczęła.
W swych zamiarach, w swych w jakiś sposób takim codziennym życiu, ale konkretnym odpoczynku. Ważne jest to, abyś odpoczęła przy mnie, patrząc i słuchając mnie. Kochani, mamy integrować oba te modele życia chrześcijańskiego. Żyć jak Marta i Maria. Mamy być uważni przede wszystkim na Słowo Boże i czujni, ponieważ ruchy i hałas codziennych dni często zakrywa, kochani, nam obecność Boga. Życie i moc chrześcijanina trwają i wzrastają tylko dzięki włączeniu w prawdziwą winorośl, z której płynie życie, płynie miłość, chęć podążania, jak to powiemy, naprzód i bez oglądania się za siebie. Kochani, większość z nas jest powołana przez Boga do bycia jak Marta. Nie możemy jednak zapomnieć, że Pan pragnie dla nas stawania się coraz bardziej jak Maria. Jezus Chrystus nas także wezwał, byśmy obrali tą najlepszą cząstkę i nie pozwolili jej sobie nikomu, kochani, odebrać. On przemienia nas i przypomina, że nie jest najważniejsze to, co możemy uczynić, ale Słowo Boga, które oświetla przede wszystkim nasze życie i w ten sposób dzięki tej przemożnej łasce Ducha Świętego nasze działanie będzie nasycone prawdziwą miłością, miłością Boga. Bracia i siostry, odpoczynek w Bogu jest możliwy tylko wtedy, kiedy doświadczamy Jego prawdziwej obecności, obecności w Eucharystii. Modlitwa przede wszystkim przed Najświętszym Sakramentem. Oto największy skarb dla nas jako chrześcijan, jako osób przede wszystkim wierzących. Wspomnijmy słowa ostatniej encykliki świętego Jana Pawła II O Eucharystii w życiu Kościoła. Tam czytamy, że Pan ma nam wiele do powiedzenia, więcej niż przypuszczamy. Szukajmy więc momentów ciszy i pokoju, aby Go spotkać i w Nim na nowo odnaleźć siebie samych. Jezus Chrystus zaprasza nas dzisiaj do dokonywania wyboru najlepszej cząstki. Kochani, przychodzimy tutaj, aby zaczerpnąć z tego Bożego źródła niewyczerpalnej miłości. Przychodzimy, aby tutaj właśnie w domu Boga odpocząć. Ten czas, jaki daje nam Pan Bóg, to czas wakacji, odpoczynku, to czas, w którym możemy budować nasze relacje życia rodzinnego, małżeńskiego. To czas, w którym możemy na chwilę, jak to powiemy, zatrzymać się, aby dostrzec to, co jest istotą naszego życia. Niech więc to dzisiejsze Słowo Boże, kochani, pobudzi nas właśnie do tej głębokiej refleksji nad naszym życiem, abyśmy umieli zweryfikować, czy to nasze życie jest oparte o tą obecność Pana Boga. I czy tak naprawdę w moim codziennym życiu to Bóg jest obecny, czy zapraszam Go tak jak Maria i Marta. I z czym bardziej żyję? Czy żyję tym Słowem Boga, czy tym, co daje współczesny świat? Pozostajmy z tymi pytaniami, z tymi odpowiedziami właśnie dzisiaj i spróbujmy je w jakiś sposób na nie wszystkie odpowiedzieć. I prośmy, aby właśnie ten Duch Święty uzdolnił nas właśnie do rozumienia tej Bożej prawdy o nas. Amen.